Cześć, jestem znowu i dzisiaj bardzo się cieszę, mam taki mega fajny dzień. A dlaczego? Bo wczoraj, dokładnie wczoraj wrzuciłem mój pierwszy film na kanale na Facebooku, czyli zacząłem to upubliczniać. Bardzo serdecznie wszystkim Wam dziękuję z tego miejsca za tak wiele wspaniałych komentarzy, za całe wsparcie i za tą fajną energię, którą poczułem od Was. A co było dla mnie zaskakujące, jeszcze do tej pory nie otrzymałem żadnej negatywnej informacji, żadnego negatywnego komentarza. Natomiast dzisiaj ten odcinek numer 18, tak jak obiecałem, jest poświęcony pewnemu młodemu chłopakowi, nastolatkowi i całej jego rodzinie, a tym bardziej jego najbliższej rodzinie, mamie i tacie. Po opublikowaniu mojego pierwszego filmu otrzymałem takiego SMS-a i podzielę się z Wami tym SMS-em. Zaczynam. A, jeszcze Wam powiem, że mam czasami problemy z czytaniem, a to z tego tytułu, że jak byliśmy mali, to to dla mnie kolejna psychoza, dla mnie osobiście, wiecie co, jak byliśmy mali, to w klasie na języku polskim mieliśmy czytanie na głos, tam to chyba szło na czas, jak szybko ile rzeczy przeczytamy i to było określanie, na jakim poziomie jakiej klasy się znajdujemy. Dla mnie to była tragedia, ponieważ na wtedy ja się bardzo denerwowałem, bardzo stresowałem i przed całą klasą było udowadniane i pokazywane, czy ja jestem na poziomie, czy nie. A jak ktoś nie był na poziomie, to wtedy wszystkie dzieci się śmiały, oczywiście ja też się śmiałem. Natomiast jak przychodziło do mnie do czytania, to dostawałem taką klukę, że zawsze tam ileś klas niżej wypadałem i wcale to nie było fajne. Dla mnie to była masakra, że małe dzieci były stawiane przed tak potężnym stresem i jeszcze nie było wytłumaczone, o co w tym się rozchodzi. Nie było tego rozluźnienia, żebyśmy się nie stresowali, tylko byliśmy wprowadzani w potężny stres i byliśmy narażeni na pośmiewisko samych siebie, ale z tytułu niewiedzy, bo nikt nam nie wytłumaczył, że to czytanie tak naprawdę nie ma znaczenia, na jakim poziomie w czytaniu jesteś, bo znowu znaczenie ma to, Jakimi jesteśmy ludźmi. Ale teraz wróćmy do tego młodego człowieka. A też Ci powiedziałem to dlatego, że jak widzisz, różne sytuacje są w życiu, a tak naprawdę one mogą nam w przyszłości pomóc, mogą być naszą siłą i wszystko, co do tej pory zdążyłeś przeżyć, to tak naprawdę na przyszłość jest Twoją mocą i jest dla Ciebie wyzwaniem i jest prawdą z poziomu serca, bo jak do tej pory masz już te naście lat, jak do tej pory jesteś na tej ziemi, żyjesz i się poruszasz, to znaczy się, że dałeś radę, do tej pory dałeś radę, a skoro do tej pory dałeś radę, to zadaj sobie sam pytanie, dlaczego miałbyś nie dać rady pójść dalej, skoro już tyle zmierzyłeś przeciwności, niby przeciwności i które pokonałeś, to idziesz do przodu i jesteś najlepszy. A teraz czytam SMS-a od twojej mamy. Kochany, wspieramy Ciebie mocno i cieszymy się, że postanowiłeś zrobić swój kanał. Mój syn ma naście lat i powiedział nam, że jest gejem. To nic nie zmienia w naszym życiu, bo ja jako mama marzę, aby był szczęśliwy. I myślę, że dzięki Tobie uwierzy, że może teraz jest mu trudno, bo ciągle coś słyszy na swój temat, ale wiem, że sobie da radę i będzie szczęśliwy. Dzięki, że postanowiłeś się odważyć i opowiedzieć, może dzięki Tobie mój syn i może dzięki Tobie mojemu synowi będzie łatwiej. Dziękuję Ci bardzo, zawsze mu o Tobie mówiłam, a teraz właśnie siedzi i Ciebie ogląda. Myślę, że dzięki Tobie on bardzo uwierzy w siebie i zrozumie, że nie jest inny, tylko wyjątkowy. Jeszcze w międzyczasie, jak czytałem tą wiadomość, to Twoja mama mi odpisała, że mogę używać Twojego imienia, bo takie zadałem jej pytanie, więc jeszcze raz serdecznie witam Cię, Mikołaj, witam Cię, mamo Mikołaja, i cofnę się na chwilę do wiadomości, którą napisała Twoja mama. Zrozumie, że nie jest inny, tylko wyjątkowy. Wiesz co? Bardzo duży szacunek dla Twojej mamy, bardzo duży szacunek dla Twojego taty, bardzo duży szacunek dla Ciebie jako siebie samego, Mikołaju. A to dlatego, bo jesteś wyjątkowy. Wiesz co? Mogę Ci podać rękę, możemy się przejść przez cały świat i uwierz mi, że nie znajdziesz kopii siebie, nie znajdziesz takiej samej osoby jak Ty, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas jest piękny i każdy z nas jest wyjątkowy i Ty jesteś jedyny w swoim rodzaju, jesteś wyjątkowy, jesteś piękny, jesteś mądry, jesteś inteligentny, jesteś wrażliwy i jesteś bardzo odważny. I teraz chciałbym Ci pokazać I ci pokażę. Zobacz, masz lat 15 i do czego tutaj zmierzam? Zobacz, o ile wyprzedziłeś energię w stosunku co do mnie. Ja tak naprawdę odważyłem się żyć swoim życiem około 4 lata temu, więc miałem 34 lata. Do czego tutaj zmierzam? Zobacz, jeszcze raz się powtórzę, zobacz, o ile lat wyprzedziłeś o energię, o ile lat jesteś do przodu i teraz tak naprawdę stoisz przed wyborem, który nie jest wyborem, bo jeśli pójdziesz drogą swojego serca, to to nie jest wybór, to to jest twoja droga, która ciebie prowadzi, ale ściąga cię ten cały świat społeczeństwa, te wszystkie socjalne podejścia do naszego życia, te wszystkie osoby, które gdzieś po boku mówią nam, jak powinniśmy żyć i jeśli pójdziesz w tym kierunku, to wybierasz. Natomiast jeśli idziemy drogą z poziomu serca, to to nie jest wybór, to to jest nasza droga, którą zawsze najlepiej jest podążać. I wiesz co? Niejednokrotnie od momentu, kiedy ja podjąłem decyzję o swoim prawdziwym życiu, to niejednokrotnie to było takie troszeczkę zwariowane, ponieważ tu w sercu ja wiedziałem i czułem, co jest moją drogą, co jest moim życiem, co mi w sercu śpiewa i gra. Natomiast z poziomu głowy niejednokrotnie to było nielogiczne, bo zobacz, zanim ja podjąłem decyzję, żeby powiedzieć o tym całemu światu, to cały świat był przeciwko mnie. Praktycznie cała rodzina i te wszystkie właśnie drogi, które powybierałem, one były przeciwko mnie. Czyli z poziomu głowy, z poziomu logiki to absolutnie nie miało sensu, to absolutnie nie miało żadnej logiki, żeby wykonać taki ruch. Natomiast z poziomu serca, to zobacz, to tak naprawdę ja nie wybrałem, tylko wtedy poszedłem tą drogą, która prowadzi mnie do teraz, że mogę i do ciebie mówić, a tam to, co powybierałem, tam nie żyłem, tam nie istniałem. I sam sobie zadaj pytanie, bo musisz sobie sam zadać pytanie, czy chcesz wybrać drogę, czy chcesz pójść swoją drogą, bo to jest różnica. Wcale nie musisz wchodzić w alkoholizm, wcale nie musisz wchodzić w narkomanię, wcale nie musisz zniszczyć swojego życia, wcale nie musisz się upodlić po to, żeby za ileś lat popatrzeć w niebo i stwierdzić, że to nie jest jednak ta droga. Ta droga jest cały czas ta niewybrana, czyli ta twoja. To jest twoja droga. I wiesz co? Jak w pewnym momencie, kiedy pracowałem z Ewą, to uświadomiłem sobie, że my jako młode osoby, jak dorastamy, to tak naprawdę nikt nie pokazuje nam tego fajnego świata, nikt nie mówi nam prawdziwych rzeczy. Co mam tutaj na myśli, bo pewnie też niejednokrotnie już zdążyłeś usłyszeć hasła typu, że w życiu trzeba wszystkiego spróbować, że trzeba być szalonym, że jak będziesz miał 18 lat, ja też się na to cieszyłem, że w końcu będę mógł kupić alkohol, bo mam dowód. I dla mnie to spróbowanie świata to tak naprawdę było stawanie na głowie i zaczynanie srania na siebie. A dlaczego? Bo nikt mi nie wytłumaczył, że spróbowanie świata to jest odkrycie swojej wewnętrznej mocy, że to nie jest alkohol, że trzeba się nachlać. Jeśli mówimy tutaj o spróbowaniu świata, usiądź sobie, usiądź z mamą, usiądź z tatą, poczuj, co lubisz, poczuj, co kochasz, odkryj swoją wewnętrzną moc i zacznij to robić z poczuciem prosto z serca. Jak zaczniesz odkrywać swoją wewnętrzną moc, to zaczniesz ją odkrywać, a wszystko, co ci sprawia radość, to jest właśnie ta nasza wewnętrzna moc, a radość niech ci sprawia to, co tobie sprawia radość. I to jest piękne, i to jest najważniejsze w życiu, i o to chodzi. A zobacz, do tej pory jeszcze nie wspomniałem o tym, o twojej orientacji, o mojej orientacji, bo to naprawdę nie ma znaczenia, jakiej jesteś orientacji i nikomu nic do tego, co robisz w łóżku i z kim się będziesz spotykał. Tutaj jest wara. A dlaczego? Bo to jest tylko i wyłącznie twoja prywatna sprawa. Żaden przepis, żaden prezydent, nikt nie ma ci prawa powiedzieć, jak masz żyć i z kim masz się spotykać. To jest twoje prawo wyboru z poziomu serca i nieważne, powtórzę się, jak ktoś ci powie, jak ma żyć, żyj po swojemu. Natomiast co do twojego własnego życia, idź drogą najlepszą dla ciebie i wcale nikomu się nie musisz tłumaczyć, dlaczego taką drogę wybrałeś, bo właśnie jesteś wyjątkowy i właśnie jesteś wspaniały, a zobacz, o ile jesteś odważniejszy od pewnego grona rówieśników, bo podjąłeś decyzję, że jesteś sobą, podjąłeś decyzję, w bardzo młodym wieku, że jesteś sobą, jeszcze musisz spotykać się z agresją, musisz spotykać się czasami ze wstydem, z zawstydzeniem, jak słyszysz coś za swoimi plecami, ale tak naprawdę popatrz sobie na to troszeczkę z innej strony, jak biedne muszą być te dzieci, jakie mają niezrozumienie w domu, jak też może przechodzi przez nich objaw zazdrości, że właśnie ty masz inaczej, że właśnie ty masz fajnych rodziców, którzy podają ci rękę, którzy są przy tobie, którzy są z tobą i którzy cię kochają, bo zauważ, ja to też odkryłem, o tym też będę mówił później, zauważ, że niejednokrotnie, a prawie zawsze jesteśmy okłamywani przez rodziców i to niejednokrotnie rodzice wprowadzają nas w stan potężnej schizofrenii, dualizmu. A dlaczego? Bo jak jesteśmy mali, jak się rodzimy, to od rodziców, od rodziny wszyscy słyszymy, jak każdy chce naszego szczęścia, jak każdy chce naszego dobra. To ci powiem teraz tak, jak ktoś ci jeszcze kiedyś powie, że chce twojego dobra, to ty tylko nie pozwól sobie zabrać tego dobra, żyj swoim życiem, ale cofnę się teraz. Każdy chce naszego szczęścia, każdy chce naszego dobra. Mama z tatą nam mówią, jak nas bardzo kochają i że tylko i wyłącznie na czym im zależy, na tym, żebyśmy byli szczęśliwi. I teraz przychodzi ten moment, kiedy przychodzi sobie taki ja, przychodzi sobie taki ty do mamy. Ja się bardzo cieszę, że ty masz to szczęście, że masz taką mamę i że masz takiego tatę. Ale przychodzi sobie taki młody człowiek, kiedy zaczyna rozpoznawać siebie naprawdę, kiedy zaczyna czuć, kim on naprawdę jest z poziomu serca i mówi do mamy i taty, co sprawia mu szczęście i opowiada o tym szczęściu i nawet mówi o swojej orientacji i co się wtedy dzieje. Niejednokrotnie jest to tragedia rodzinna, niejednokrotnie zaczyna się potężny dramat i horror dla dziecka. I teraz my jako dzieci, to sobie mamy też, popatrzcie na to bardzo mocno i ojcowie, my jako dzieci, tak jak ja stanąłem, całe życie słyszałem, że każdy chce mojego dobra, każdy chce mojego szczęścia i każdy chce, żebym był szczęśliwy. I przyszedł ten moment, kiedy przyszedłem i powiedziałem, co sprawia mi szczęście i jakim szczęściem ja jestem, co jest dla mnie szczęściem. I nagle spotkało się to z potężną agresją, z potężnym niezrozumieniem.
Czyli w myśl już takiego najprostszego logicznego myślenia wychodzi na to, że mama i tata przez całe życie mnie okłamywali. I nagle pojawia się takie potężne wewnętrzne roztrzęsienie, potężne niezrozumienie, że nawet na samym początku my nie łapiemy, o co chodzi. My nie dajemy z tym rady, bo udźwignąć takie coś, udźwignąć takie kłamstwo i potem zaczyna się walka z rodzicami. Walka o co? Walka o utrzymanie tego, co słyszeliśmy przez całe życie, a rodzice nie zdają sobie z tego sprawy, że stają przeciwko sobie i z tych fajnych rodziców nagle robią się potwory, w dodatku przestraszone potwory, które niejednokrotnie nie wiedzą, co mówią i okazuje się, że byli jednymi z większych kłamców w naszym życiu, mówiąc nam o naszym szczęściu. Bo moje szczęście, droga mamo, drogi tato, to nie jest twoje szczęście w sensie takim, tak jak ty byś chciała iść i tak jak ty byś, tato, chciał iść, bo ja się urodziłem ze swoją drogą, ja się urodziłem ze swoją ścieżką, a nie z twoją. I my, dzieci, jesteśmy bardzo wdzięczni za każde doświadczenie dobre i złe, za wszystko to, że przeprowadzaliście nas niejednokrotnie przez rzekę. Ale kochani rodzice, przygotujmy dzieci do drogi, a nie przygotowywujmy dzieciom drogi, bo to jest potężna różnica. Każdy z nas rodzi się indywidualny i każdy z nas rodzi się ze swoją ścieżką, nie z waszą ścieżką. Tak naprawdę my dla siebie jesteśmy na chwilę tutaj, nawet na tej ziemi, ale zobaczmy, na jaką chwilę jesteśmy na tej ziemi. Czy na taką chwilę, żeby przeżyć ją właśnie fajnie, w szczęściu, w miłości, w zrozumieniu, w wspieraniu się, w podawaniu sobie ręki, a nie to, co zostaliśmy nauczeni w podcinaniu sobie nóg i cały czas braniu sztyletów i wbijaniu prosto w serce. Nie na tym polega życie. I mamo, tato, pójdźcie sobie do lustra i spójrzcie sobie w oczy, głęboko spójrzcie sobie w oczy i zadajcie sobie pytanie, czy moje dziecko jest gorsze od innych dzieci. Moje dzieci nie są gorsze od innych dzieci, żadne dziecko nie jest gorsze od innych dzieci i każde dziecko jest wyjątkowe i każde dziecko jest wspaniałe i motywujmy dzieci W ich drodze, w ich poczuciu, w ich rozpoznaniu. I pamiętam jeszcze Wam powiem na sam koniec, Mikołaju też Ci powiem, że ja miałem bardzo duże szczęście, że z nami mieszkała moja babcia, mama mojej mamy, która była niesamowitą kobietą i wiesz co? Co na wtedy do mnie trafiało, ona jako jedyna w rodzinie, bo wiesz, jak zaczęliśmy mieć kuzynów, kuzynki, czyli zaczął się już od wtedy, zaczął się potężny wyścig szczurów. My się bardzo źle czuliśmy na spotkaniach rodzinnych, co najmniej ja tutaj mówię o sobie, bo przyjeżdżaliśmy i zaczynały tam się jakieś opowieści odnośnie kto komu jak idzie w szkole, ale to był taki potężny wyścig szczurów, bo jak komuś troszeczkę źle, gorzej szło, no to wiesz, jak się czuliśmy. I do czego tutaj zmierzam? Moja babcia zawsze się kłóciła i nie wchodziła w tego typu rozmowy, bo mówiła, że na świecie potrzebni są lekarze, potrzebni są prawnicy, potrzebni są sprzątacze, sprzątaczki, kucharze, kucharki. Są potrzebni ci ludzie, którzy myją naczynia, którzy zamiatają ulice, którzy strzyżą trawniki. Jest potrzebny każdy i jeśli mamo i tato dacie wy sobie pozwolenie, że wasze dziecko może być szczęśliwe, ale tylko i wyłącznie wtedy szczęśliwe, kiedy pójdzie swoją drogą, to spójrzcie na to dziecko i prestiżem nie jest posiadanie lekarza czy prawnika, smutnego lekarza, smutnego prawnika, który pójdzie waszą drogą, tylko szczęśliwe dziecko jest takie, które pójdzie drogą, które ma w sercu i nieważne, co robi. Spójrzcie sobie wewnętrznie, swoim wewnętrznym wzrokiem serca, czy nie lepiej jest spotkać się z dzieckiem za ileś lat, zobaczyć uśmiechnięte, szczęśliwe dziecko, niż dziecko, które otrzymywało od was informację w dzieciństwie, że najważniejsze dla was jest to, żeby było szczęśliwe, a potem sami to sabotujecie, sami to kwestionujecie i tak naprawdę to nas, dzieci, wpędza w alkoholizm, bo bardzo, bardzo, bardzo trudno, bo bardzo, bardzo, bardzo trudno jest sobie z tym poradzić, że rodzice potem kwestionują wszystko to, co mówili. Więc dla mnie jest ważne, że ty, Mikołaju, jak się spotkasz z mamą za lat kolejne naście, że twoja mama zobaczy ten uśmiech, który masz właśnie teraz na twarzy, że twój tata podejdzie, przytuli cię z tego poziomu, w jakim ty wzrastasz, z tego poziomu to, co jest dla ciebie najlepsze i wtedy jest super i to jest piękne i to jest po prostu wow.
Tym skończę, bo widzę Twój uśmiech, czuję Twój uśmiech, podaję Ci swoją rękę, bądź sobą, nie pozwól sobie, żeby ktokolwiek odebrał Ci Twoje szczęście, bo Twoje szczęście to jest Twoje szczęście. Ty sam jeden wiesz i czujesz, co jest Twoim szczęściem. Jesteś jedyny, wyjątkowy, jesteś mądry, piękny, inteligentny. A nawet jak w życiu spróbujesz coś, co się okaże za chwilę, że to nie jest to, co lubisz, to nic nie straciłeś, ponieważ sprawdzając coś, co lubisz, a czego nie lubisz, to wtedy rozpoznajesz i to nie jest stracony czas, bo wtedy już wiesz, że tego nie lubisz i próbuj, a jak będziesz próbował, to trafisz z poziomu serca i z poczucia na coś, co naprawdę kochasz i to jest najważniejsze i tego Ci życzę i jesteś super i do miłego zobaczenia. Jak przyjadę, to umówimy się na kawę i sobie porozmawiamy w cztery oczy. Trzymaj się, hej, cześć! Bo po obu, o.